Cześć, witajcie w Akademii Edukacji I Q. Dziś przed nami świeża porcja zwrotów w języku angielskim, które wykorzystasz, zatrzymując się w hotelu. Chcesz wynająć pokój w hotelu i zastanawiasz się, jak to zrobić? Zostań z nami. Podpowiemy Ci kilka najważniejszych zdań, które wykorzystasz podczas Twojej wizyty. Możesz zacząć od I would like to make a reservation for two nights, czyli chciałbym dokonać rezerwacji na dwie noce. Jeżeli chcesz sprawdzić cenę, zapytaj How much is the charge per night, co przetłumaczymy jako ile wynosi opłata za noc. Możesz też zapytać How much is a single room, czyli ile kosztuje pokój jednoosobowy, lub How much is a double room, czyli ile kosztuje pokój dwuosobowy. Can we have an extra bed? Za pomocą tego zwrotu zapytasz o możliwość dostawienia dodatkowego łóżka. Chcesz zabrać ze sobą zwierzaka? Zapytaj Do you allow pets? Czyli czy akceptujecie zwierzęta? Wybierasz się w podróż samochodem? Upewnij się, że będziesz miał gdzie go zostawić, pytając Where can I park my car? Do you have any garage or parking? Czyli gdzie mogę zaparkować mój samochód? Macie garaż lub parking? Marzysz o pokoju z widokiem na morze? Poproś I would like a room with sea view, czyli chciałbym pokój z widokiem na morze. Chciałbyś upewnić się, jakie dodatkowe usługi zostały wliczone w cenę pobytu? Zapytaj What's included in the cost of accommodation? Czyli co zawiera koszt zakwaterowania. Upewnij się też, o której serwowane jest śniadanie oraz inne posiłki, pytając What time do you serve breakfast and other meals? Co przetłumaczymy jako o której godzinie serwujecie śniadania i inne posiłki? Chcesz upewnić się, jaki jest numer Twojego pokoju? Zapytaj What is the number of my room? Czyli jaki jest numer mojego pokoju? Zameldowałeś się w pokoju i nie możesz połączyć się z siecią internetową? Zgłoś ten problem, mówiąc Wi-Fi doesn't work in my room, czyli Wi-Fi nie działa w moim pokoju. Potrzebujesz pomocy z bagażem? Zapytaj Excuse me, could you help me with my luggage? Co przetłumaczymy jako Przepraszam, czy może mi pan, pani pomóc z bagażem? Podczas pobytu pojawiły się dodatkowe kwestie, które chcesz zgłosić? Nic prostszego. Oto kilka przydatnych zwrotów. Zapytaj Can I order a wake-up call? Czyli czy mogę zamówić pobudkę? What time does the bar close? O której zamykają Państwo bar?
There is no hot water in my room. Czyli w moim pokoju nie ma gorącej wody. The air conditioning in my room is out of order. Czyli klimatyzacja w moim pokoju nie działa. My room has not been cleaned. Co przetłumaczymy jako mój pokój nie został posprzątany. Płacąc za swój pobyt, zapytaj Can I pay by card? Czyli czy mogę zapłacić kartą? Lub Can I pay by cash? Czyli czy mogę zapłacić gotówką? Czy nasze wskazówki były dla Ciebie przydatne? Jeżeli tak, sprawdź nasz kolejny film, w którym znajdziesz następne przydatne zwroty. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu naszego kanału i wciśnięciu dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapisz naszych kolejnych filmów. Sprawdź też informacje o naszych kursach. Odwiedź naszą stronę internetową, nasz profil na Facebooku oraz na Instagramie. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć!